Coś nam lepiej wychodzi w życiu, coś gorzej, trudniej. W wielu obszarach życia potrafimy być sprawni i efektowni, w innych nieco mniej. Zacheusz w dzisiejszej Ewangelii dużo w swoim życiu osiągnął. Był bowiem zwierzchnikiem celników i bardzo bogaty. Materialnie osiągnął dużo. Ale miał trudność, ponieważ nie potrafił wierzyć. Był niskiego wzrostu. I kiedy Jezus przechodził, wspiął się na sykomorę po to, żeby zobaczyć Jezusa. Jednak czuł jakiś niepokój w sercu. Czuł jakiś wewnętrzny niepokój, który pomimo to, że materialnie posiadał wszystko i miał władzę nad innymi ludźmi, to jednak jakiś wyrzut sumienia w jego sercu się rodził, kiedy słyszał o Jezusie i kiedy tego Jezusa widział. Zacheusz to przykład człowieka, który robi pewien krok, żeby zbliżyć się do Boga. A Jezus dostrzega Zacheusza na owym drzewie, na sykomorze, podchodzi do niego i mówi, że przyjdzie do niego w gościnę. Kiedy przychodzi do niego do domu, to Zacheusz odkrywa się przed Jezusem. Mówi, że połowę swojego majątku oddaje ubogim. Przy Jezusie odkrywa wartość swojej wiary i można powiedzieć nawraca się. Wiele wątków dzisiejszej Ewangelii. Pierwszy wątek i pierwsza refleksja dotycząca tej Ewangelii to ta, że potrzebujemy siebie nawzajem, to znaczy my z Bogiem. Ani Bóg w nas bez naszego udziału niczego nie dokona, bo chociaż Bóg każdego z nas chce zbawić, to jednak musimy Bogu na to pozwolić, musimy Bogu pozwolić w nas działać i musimy otworzyć na tego Pana Boga nasze serce. Z drugiej strony sami nie możemy osiągnąć zbawienia i wiecznego szczęścia. Potrzebujemy do tego Boga, potrzebujemy do tego sakramentów, a zatem wspólnoty Kościoła. Druga refleksja dotycząca dzisiejszej Ewangelii, że nie można nigdy oceniać po pozorach. Ktoś może by od razu przekreślił Zacheusza, o, jak zwierzchnik celników, to na pewno kawał zdziercy. Okazuje się, do czego się przyznaje przy Jezusie, że połowę swojego majątku oddaje ubogim. Miał zatem wrażliwość serca. To taka nadzieja, że człowiek nawet w grzechy uwikłany, człowiek nawet materialnie tylko patrzący na świat, może mieć w sobie jakąś wrażliwość, jakąś szczelinę, przez którą może dostać się Boża łaska.